To koniec Netflixa, jakiego znamy. Jeżeli korzystacie z jakiegokolwiek serwisu VOD, to na pewno przynajmniej kiedykolwiek korzystaliście z Netflixa albo też po prostu o nim słyszeliście, no bo jest to niewątpliwie prekursor wszystkich dzisiejszych serwisów, nowoczesnych serwisów VOD, czyli wideo na żądanie. Natomiast Netflix, jak informowałem Was na początku tego roku, trochę oszalał, bo zaczął tracić użytkowników, zaczęło im się tam po prostu źle wieść w tej firmie, ale całą winę zwalili na swoich użytkowników, na swoich klientów. Nie widzieli żadnych błędów w tym, co robią. No i teraz chyba drugi raz zwariowali, no bo w trzecim kwartale zamiast prognozowanych strat mieli jednak zyski i oszaleli znowu, bo znowu uderzają w użytkowników, czyli w nas. O co w tym wszystkim chodzi i jakich negatywnych zmian możemy spodziewać się na Netflixie? Niestety cen raczej nie obniżą, raczej je podwyższą i o tym wszystkim w dzisiejszym odcinku na kanale Technostrefa. Oglądajcie. Jeżeli nie chcecie przegapić odcinków tego typu, to koniecznie zasubskrybujcie kanał Technostrefa. Natomiast jeżeli chcecie kupować taniej elektronikę, to koniecznie odwiedźcie nasz nowy serwis, czyli hotdeale.pl, który jest agregatorem różnego rodzaju promocji i kodów rabatowych właśnie na wszystkie sprzęty z kategorii elektronika, RTV, AGD, smartfony, laptopy, no wszystko z tego typu urządzeń tam znajdziecie i to w lepszej cenie niż gdzie indziej, więc koniecznie sprawdźcie hotdeale.pl. Wracając jednak do tematu, to od początku roku mówi się o tarapatach Netflixa. Rosnąca konkurencja, niższe ceny konkurencji i tak dalej sprawiły, że Netflix zanotował pierwszą stratę, pierwszą dużą stratę, odkąd zaczął działać na rynku VOD. No i serwis zdecydował się na to, że będzie wprowadzać zmiany. Jak już pewnie pamiętacie, wtedy wam mówiłem, te zmiany wcale nie dotyczyły tego, żeby na przykład obniżyć ceny, żeby zrównać się z konkurencją, żeby z nimi powalczyć, tylko wszystko rozbija się tutaj o użytkowników. To oni są źli, bo dzielą konta, współdzielą konta i to przez nich Netflix traci. W rzeczywistości no nie do końca tak jest. Firma chce wprowadzić różnego rodzaju zmiany, które mają wpłynąć pozytywnie na przyszłość serwisu. Wśród nich wymienia się zmianę kierunku treści, no ciekawe na jaki, promocję, uwaga, większej wolności słowa, w co szczerze wątpię, gry mobilne, nie wiem jak gry mobilne miałyby wpłynąć na pozytywny rozwój, a także nacisk na ponownie zmniejszenie dzielenia kont i nowy, najtańszy plan z reklamami. To są plany Netflixa, jak polepszyć swoją sytuację na rynku. To wszystko może by się zmieniło, gdyby nie to, że Netflix niestety w tej sytuacji w trzecim kwartale 2022 roku pozyskał nowych klientów. 2,41 miliona nowych osób zdecydowało się, żeby z Netflixa korzystać. Jeszcze niedawno spółka wskazywała na spowolnienie tempa wzrostu, prognozując, że w trzecim kwartale pozyska tylko 1 milion, dokładnie 1,9 miliona nowych abonentów. Okazało się, że dwa razy więcej osób dołączyło i kupiło plan Netflixa. W związku z tym gigant streamingu zapowiedział wprowadzenie nowego planu, który będzie się nazywał Netflix Basic with Ads, czyli Netflix podstawowy z reklamami, który będzie oferował dostęp do platformy w niższej cenie, ale za to z reklamami. A przecież VOD Miało być receptą na to, że kiedy płacimy za wideo na żądanie, to nie oglądamy reklam, tak jak w telewizji. No, najwyraźniej historia zatacza koło. Reklam ma być oczywiście ciągle mniej niż w telewizji, przynajmniej na początku i przynajmniej w zapowiedziach, bo ma być to około 4-5 minut reklam na godzinę oglądanego materiału, ale tak czy siak będzie to na pewno irytujące, bo przecież przyzwyczailiśmy się już do tego, że na VOD reklam nie ma. Niestety w najtańszym planie z reklamami nie tylko będą reklamy, ale też będzie mniej treści. No bo Netflix stwierdził, że w planie z reklamami przecież nie może dać pełnego dostępu do wszystkich filmów i seriali, ale dodatkowo część licencji tych filmów i seriali nie pozwala na to, żeby były one dostępne w wersji z reklamami, bo są tylko przeznaczone na wersję bez reklam, więc nie mogą być między tymi materiałami reklamowane jakieś po prostu produkty czy usługi. No i oczywiście ten plan podstawowy będzie tylko i wyłącznie dostępny w rozdzielczości 720p. I jeszcze najpewniej, do czego dojdę za chwilę, nie będzie można tego planu dzielić, przynajmniej nie tak łatwo, bo to również Netflix zamierza popsuć i uniemożliwić. Na początku 2023 roku Netflix ma zamiar wprowadzić opłaty za współdzielenie konta. Czyli jeżeli dzielicie konto z waszymi znajomymi, z waszą rodziną, która mieszka za granicą, albo po prostu z kimś, kogo nie znacie, bo na przykład kupiliście takie współdzielone konto na Allegro, no to niestety to wszystko może mieć tragiczne skutki. Tragiczne w tym sensie, że jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, więc prawdopodobnie współdzielenia kont się nie pozbędą, ale zwiększą przychody dla swojej firmy, a my na tym stracimy. Testy takiego rozwiązania były przeprowadzane w tym roku, czy nawet w zeszłym roku w Ameryce Południowej i opłata za każdą dodatkową osobę, która jest podłączona do waszego konta, wynosiła 2,99 dolarów. Jest to zatem dokładnie 1/4 kwoty, jaką tamtejsi użytkownicy płacą miesięcznie za plan podstawowy, czyli dosyć sporo. Jeżeli podobne rozwiązanie będzie wprowadzane w Polsce, to możemy się spodziewać gdzieś kwoty około 8 zł za każde subkonto. Czyli na przykład jeżeli płacimy w tym momencie 60 zł za Netflixa, to każda dodatkowa osoba, z którą współdzielimy konto, która jest spoza naszego gospodarstwa domowego, to dodatkowy koszt 8 zł do tej ceny podstawowej 60 zł w przypadku tego najwyższego planu. Ale spokojnie, Netflix ma zamiar ułatwić wszystkim użytkownikom, ułatwić decyzję o zakładaniu własnego konta. Netflix wprowadzi nową funkcję, dzięki której użytkownicy będą mogli przenieść swój profil ze wszystkimi ustawieniami, historią oglądania, ulubionymi tytułami i tak dalej na inne konto. Czyli jeżeli aktualnie współdzielicie z kimś konto, macie tam profil, to będziecie mogli sobie dane z tego profilu wyeksportować i przenieść na nowe konto, za które oczywiście będziecie musieli więcej płacić niż w przypadku współdzielenia i dzielenia się tą opłatą z aktualną osobą, dla której jesteście pasożytem. <laughs> Według Netflixa ma być to zachęta dla osób, które aktualnie współdzielą konta, żeby te konta założyły sobie swoje własne.
No nie wiem, czy to jest zachęta. Możecie napisać w komentarzu, czy was by to zachęciło, bo mnie nie, szczerze mówiąc. Mnie zachęciłoby co? Obniżka ceny! Czy to jest tak trudne do zrozumienia? Ja myślę, że tutaj idealną rzeczą w tym momencie będzie zacytowanie wypowiedzi, która pojawiła się właśnie w raporcie za trzeci kwartał a propos tych wszystkich planów Netflixa. Wreszcie udało nam się wypracować przemyślane podejście do zarabiania na udostępnianiu kont i zaczniemy to wprowadzać na szerszą skalę na początku 2023 roku. Po zapoznaniu się z opiniami konsumentów zamierzamy zaoferować, z wyłączeniem Chin i Rosji, możliwość przeniesienia przez osoby pożyczające hasło do swojego Netflixowego profilu na własne konto, a dla osób udostępniających konto łatwiejsze zarządzanie swoimi urządzeniami oraz tworzenie subkont, czyli będzie to tak zwany dodatkowy członek, jeśli chcą płacić za rodzinę lub przyjaciół. No dobra, jeżeli to wszystko nie jest wystarczającym argumentem, żebyście zrezygnowali z Netflixa, to mam kolejną rzecz. Rzecz, którą Netflix również zamierza zabrać, a która jest chyba podstawą i takim, jakby to powiedzieć, esencją usług streamingowych, usług VOD, mianowicie binge watching, czyli po prostu oglądanie całego sezonu naraz. Znaczy, no może nie tyle oglądanie go naraz, ale na pewno wypuszczanie go przez platformę po prostu w jednym momencie. Cały sezon danego serialu zawsze na Netflixa wpadał w jednym momencie. I to też chcą zabrać. Mianowicie Netflix planuje, jak informowaliśmy Was na naszej stronie technostrefa.com, aby usunąć właśnie wprowadzanie sezonów seriali jednocześnie wszystkich odcinków. To znaczy chcą wrócić do formuły telewizyjnej, czyli wrzucania jednego odcinka na tydzień. Oczywiście w przypadku niektórych seriali, które są jednocześnie dystrybuowane na Netflixie, jak i lecą w amerykańskiej telewizji, czasami tak też się działo, że był tylko jeden odcinek na tydzień. Potem czasami była też przerwa, jak na przykład, nie wiem, Better Call Saul chociażby, idąc tropem ostatnich ciekawych tytułów. Natomiast większość Netflixowych seriali, szczególnie te oryginalne, takie jak chociażby Wiedźmin, jak Stranger Things, jak Emilka w Paryżu, czy na przykład You, te wszystkie sezony tych seriali były wypuszczane w jednym momencie. To też chcą zmienić i na ten temat możecie więcej przeczytać na naszej stronie technostrefa.com. Moja opinia na ten temat jest taka. Ja jestem zniesmaczony. Jestem zniesmaczony nie tylko zachowaniem Netflixa jako firmy, ale zachowaniem też użytkowników, którzy pomimo tej polityki Netflixa zdecydowali się, żeby zostać nowymi abonentami w Netflixie. Ale abstrahując od tego wszystkiego, nie wiem, jaka firma, jaka poważna firma, jaka szanująca się firma, która jest wylistowana na giełdzie, może stwierdzać, że największym jej problemem są jej klienci, dzięki którym ta firma istnieje. To jest jakby zaprzeczenie absolutnie funkcjonowania jakiegokolwiek biznesu. Jeżeli biznes radzi sobie gorzej, to nie dlatego, że klienci są źli, tylko dlatego, że ta firma robi coś źle i ewidentnie Netflix robi coś źle, oferując gorszej jakości usługi w wyższej cenie niż konkurencja. No jakby to jest po prostu, to są pierwsze strony jakiegokolwiek podręcznika do ekonomii, jaki weźmiemy, to tam powinno być to napisane, przynajmniej w takich tradycyjnych podręcznikach, bo nie wiem, jak te współczesne postępowe. Niemniej, możecie napisać w komentarzu pod tym filmem, jaka jest wasza opinia na ten temat, czy będziecie dalej korzystać z Netflixa, czy przede wszystkim aktualnie korzystacie z Netflixa i czy macie zamiar dalej z niego korzystać, biorąc pod uwagę te wszystkie zmiany, które w 2023 roku mają przyjść. No i także możecie napisać, czy na przykład mieliście Netflixa, ale zmieniliście go na HBO Max, na Disney Plus albo na wiele innych różnych platform, które są dostępne w Polsce, czy też za granicą. Także czekam na wasze opinie, a jeżeli ten film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał TechnoStrefa po więcej ciekawych materiałów, wbijajcie na Hot Deale po najlepsze deale i oferty, jeżeli chodzi o elektronikę. No i oczywiście sprawdźcie także linki pod tym filmem, tam zawsze przydatne, ciekawe linki, jak na przykład do promocji na różnego rodzaju sprzęty. No i to by było na tyle, już chyba teraz na serio, już chyba wszystko powiedziałem, co miałem do powiedzenia. Miłego wieczoru niedzielnego, a także dobrego nadchodzącego tygodnia. Mówi do Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!